Szczęść Boże, witam serdecznie wszystkich.
Szczęść Boże.
Rozpoczynamy nasze spotkanie na temat zjawiska związanego z krzywdą osób małoletnich w Kościele. Pierwsze pytanie, czego będzie dotyczyło to nasze dzisiejsze spotkanie?
Spotyka się psycholog z prawnikiem, żeby z takich, a jestem psychologiem, żeby z dwóch różnych perspektyw ten temat poruszyć.
To znaczy, ja jestem prawnikiem.
Adresatami tego filmu są księża oraz wszyscy pracownicy parafii. Może wydawać się, dlaczego tym tematem się zajmujemy, skoro tyle razy już o tym można było usłyszeć. Wielu księży wydaje się być po prostu tym zmęczonych. Znowu mówić o osobach skrzywdzonych seksualnie,
Małoletnich,
małoletnich. No właśnie, co jakiś czas media przynoszą kolejne informacje na ten temat. I chyba spotkałeś może takich księży, którzy mieli takie poczucie, że są jakoś osaczeni, że przez taką obecność szeroką tego tematu w mediach ludzie postrzegają nas właśnie jako potencjalnych pedofilów.
sprawców, potencjalnych sprawców i myślę, że księża są zmęczeni tą atmosferą. Jest to przygnębiające.
Mhm.
Ale żeby w ogóle rozwiązać ten problem, należałoby go naświetlić, czym to zjawisko w ogóle jest i myślę, że to jest dobry punkt wyjścia, żeby się zmierzyć z tym problemem. Wracając do twojego pytania, rzeczywiście spotykam się z takimi księżmi, z duchownymi, którzy negują w ogóle. Negują albo próbują to wytłumaczyć, to zjawisko, nie mogąc, jestem w stanie to zrozumieć, nie są w stanie zrozumieć, że inny duchowny może dopuszczać się takich czynów.
A z drugiej strony też spotykam się z dużą takim lękiem i obawą, że cokolwiek bym nie zrobił, ludzie będą patrzyli na mnie z takim dużym podejrzeniem. W związku z tym może zupełnie lepiej wycofać się, czy z duszpasterstwa młodzieży, czy ograniczyć kontakt z dziećmi, czy po prostu udawać, że tych kwestii po prostu nie ma.
Moje doświadczenie jest takie, że jeżeli ksiądz głosi Ewangelię i głosi to w taki sposób, no moje doświadczenie, no doświadczenie też innych księży, jeżeli głosi Ewangelię i jest to autentyczne, czyli on głosi sobą, to ludzie w to uwierzą. Natomiast, bo z tym kryzysem jest związany kryzys zaufania w ogóle. Kryzys wiarygodności. I wtedy ludzie uwierzą, bo widzą, że przekaz jest pozytywny i przekaz jest ewangeliczny. Natomiast jeśli my wchodzimy w obawy i będziemy patrzeć na siebie przez pryzmat krzywdy seksualnej, którą duchowni wyrządzają innym małoletnim, no to my nie wyjdziemy z tego problemu.
To prawda, chociaż ten lęk przed byciem oskarżonym gdzieś jest obecny i myślę, że tego też nie do końca należy bagatelizować, a bardziej na zasadzie, jak z tego lęku może wyzwolić się, może ograniczyć, a może zdobyć odwagę po to, by być księdzem, być tak jak kiedyś, bez tego poczucia, że ludzie na mnie patrzą, ludzie mnie obserwują i tylko wykorzystają moją jakąkolwiek upadek, czy moją jakąkolwiek dwuznaczność przeciwko mnie.
Ja myślę, że to jest kwestia zaufania, a przede wszystkim również zachowywania pewnych środków, pewnych granic. Po prostu trzeba zachowywać pewne granice. Myślę, że to nasze spotkanie wielu może pomoże, te informacje, które zostaną tu przekazane, do umiejętnego zachowywania granic, zdrowych granic. Nie jakichś granic związanych z lękiem, ale w sensie pozytywnym granic, które wyznaczają granice między ojcem duchownym a osobą, która jest dzieckiem Bożym, które przychodzi. Wszyscy jesteśmy dziećmi Bożymi. Ale przechodzimy na poziom zależności duchowej. I tak należy, wydaje mi się, na to patrzeć. A jeżeli my odejdziemy od tego i zaczniemy wchodzić w taki lęk, o którym mówisz, no to z lęku nie ma wyjścia. Po prostu lęk będzie się pogłębiał. My jesteśmy powołani do bycia dziećmi Bożymi, wolnymi, bo Duch Święty daje tą wolność. I sądzę, że te informacje, które zostaną tutaj zaprezentowane, one pomogą wielu. Przynajmniej mam taką nadzieję.
Czy tak myślę, że to, co pomaga w ograniczeniu przeżywanego lęku, to jest nie zajmowanie się nim aż tak.
Tak, pozytywnie podchodzimy do tego.
Ale takie trochę oderwanie się od tego, co ja przeżywam, na rzecz tego, kim jestem, jakie mam zadanie i z kim się spotykam, komu służę.
Czyli przechodzimy do misji, zostawiamy nasze uczucia i nasze lęki i skupiamy się na tym, co jest obiektywne i do czego jesteśmy powołani, tak?
No, jako psycholog też do końca się z tym nie mogę zgodzić.
Trudno.
Natomiast chodzi właśnie o to, żeby umieć nabrać do tego dystansu, że owszem, mam pewne przeżycia, mam pewne obawy, bo ten lęk jednak gdzieś, to napięcie gdzieś nas też chroni, ale z drugiej strony tak, ale nie mogę się nim cały czas zajmować.
Zdrowe takie napięcie.
To, co mi pomaga jakoś w dystansowaniu się od tego lęku przed byciem posądzonym czy ocenionym, Jest przypominanie sobie, po co właściwie jestem księdzem. Niektórzy inspiracji szukają w żywotach świętych, czy w jakiejś głębokiej tradycji Kościoła. Ja poszukuję tego, co jest bardziej, co jest aktualne, o czym dokumenty współczesne piszą. I w takim dokumencie Droga formacji prezbiterów w Polsce, dokument, który ma niecałe 2 lata, znalazłem takie zdanie, które mówi, jaka jest naczelna cecha duchowości prezbiterów. I dla mnie to było może trochę zaskoczeniem, że tą cechą, tym charyzmatem jest miłość pasterska.
Czyli miłość.
Czyli miłość, ale właśnie miłość pasterska, czyli taka, w której odkrywam to, że kim jestem dla ludzi i że bardziej koncentruję się na tym, w jaki sposób mam ich ukochać i przez tę miłość doprowadzić ich do odkrycia sensu, do odkrycia Boga.
Miłość. To jest miłość ojcowska, do której księża są powołani, posłani, żeby obdarzali ludziom, a my otrzymujemy tę miłość od Boga.
Mhm. I też ten dokument mówi o tym, że w traktowaniu ludzi właśnie z miłością bardzo potrzebna jest wrażliwość. I myślę, że to, do czego nas to nam ten lęk zabiera, to właśnie wrażliwość i czułość. To, że...
No i na ludzką też krzywdę.
Mhm, dokładnie.
Na ludzką krzywdę i można być niewrażliwym na ludzkie cierpienie.
Mhm. Stąd mam...
To, co święty Paweł mówi, z cieszącymi się cieszę, a z płaczącymi płaczę. Umieć współuczestniczyć w ludzkich doznaniach też.
Aha, to też nazywamy w psychologii empatią.
Empatią.
Empatią, czyli umiejętnością rozumienia, czy próby zrozumienia emocji drugiego i nie tyle może odczuwania tego samego, ale komunikacji też na poziomie przeżyć.
Przynajmniej próby zrozumienia. Komunikacji.
Więc mam nadzieję, że ta nasza rozmowa jakoś pomoże też osłabić i te obawy, które gdzieś są wobec spotkania z taką osobą, ale też obawy przed tym, że będę fałszywie posądzony i spotkają mnie jakieś niesłuszne konsekwencje.
Czyli przedstawiliśmy naszym słuchaczom motywy, dla których spotykamy się tutaj i dla których przeprowadzamy tą naszą rozmowę. W ten sposób byśmy zakończyli nasze dzisiejsze to spotkanie. Może jakoś podsumujemy.
Więc wobec tematyki wykorzystania seksualnego osób małoletnich mogę przeżywać lęk, obawę przed spotkaniem z taką osobą. Chodziło nam o to, aby może nie tyle zajmować się tym lękiem, ale wzbudzić większą chęć pomocy i to takiej, która będzie empatyczna, taka, która będzie rzeczywiście skuteczna dla osoby pokrzywdzonej. W kolejnych odcinkach przedstawimy Wam wiedzę, która pomoże Wam lepiej spotkać się z tą osobą, bardziej kompetentnie zareagować, a także wzbudzić pewność siebie, tak aby więcej tego typu rzeczy nie miały miejsca. Naszym celem jest także pomoc Wam w skuteczniejszym radzeniu sobie w spotkaniu z osobą pokrzywdzoną, w prowadzeniu empatycznej rozmowy, także w towarzyszeniu jej przez poszczególne etapy i zgłaszania, ale też powrotu do zdrowia i leczenia.
Brzmi interesująco, jeśli się nam uda. Więc zapraszamy na następne odcinki. W następnym odcinku będzie mowa o samym zjawisku krzywdy. Serdecznie zapraszamy. Dziękuję za rozmowę.
Zapraszamy. Dzięki.